19. seria spotkań PGNiG Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Koszalinie, gdzie Młyny Stoisław podejmować będą KPR Gminę Kobierzyce. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Szupek. Jest pierwsze trafienie, ale weszła w pole bramkowe Szupek. Teraz szybko i jest odpowiedź na trzybramkowe prowadzenie Żukowska, Mazurek. Jeszcze raz Mokrzka. Złe podanie do Rycharskiej. Żukowska ponownie do Rycharskiej, a ta technicznym rzutem pokonuje Buklarewicz. Sama skutecznie. Jeszcze raz Buklarewicz, Tomczyk, Wicik. O, ciekawy rzut. I trzecia bramka Karoliny Wicik. Na szczęście to lewa ręka. Już sędziowie sygnalizują grę pasywną. Mazurek. Mączka, Mączka sama do końca. Jest bramka. Wicik, Despodowska. Wiertelak. Sędziowie sygnalizują grę pasywną. Tomczyk, Wicik. Wiertelak. Wicik. Jeszcze oddaje Tomczyk. Jest wreszcie trafienie po długiej przerwie KPR-u. Wicy starają się wspomagać swój zespół. Mazurek. Błąd kroków. Ważna, ale szansa na bramkę kontaktową. Wiertelak, Wiertelak, ale fantastyczna interwencja. Jeszcze bez bramki Koszalinianki w drugiej połowie. Rycharska. Sędziowie sygnalizują grę pasywną. Mazurek. Mączka wyszła w górę, ale rzut teraz Anny Mączki. Bezradna Beata Kowalczyk. Mazurek. Mączka. Żukowska. No i świetnie w bramce Kowalczyk. Zaleśny. Do Rycharskiej. Rycharska! Ależ to była akcja. Ważna. Despodowska. Szupek. Szupek. Agresywnie. Despodowska. Do skrzydła Wiertelak. Despodowska. Szupyk! Świetny rzut teraz. Alony Szupyk i... Szupyk. Nieco zwolniła Tomczyk. Despodowska. Despodowska. Jeszcze raz Tomczyk. Szupyk wbija się po raz kolejny. Dobry fragment Alony Szupyk. Wicik. Teraz świetnie Wiertelak. Cóż za zwód i akcja. Marioli Wiertelak, jej czwarta bramka.
Despodowska, złe dogranie, ale szczęśliwie Tomczyk! No i to mógł być przysłowiowy gwóźdź do trumny dla drużyny z Koszalina, ale szybka jeszcze odpowiedź. Będzie zaraz oddawać rzut Buklarewicz, Kucharska, Wicik, Wicik, ale rzut! Wiertelak, Kucharska, Buklarewicz, Buklarewicz zatrzymana i koniec spotkania, więc KPR Gmina Kobierzyce wygrywa kolejny mecz, choć to nie było łatwe spotkanie dla podopiecznych Edyty Majdzińskiej. Bez wątpienia nie było łatwe. Skrzydłowa Mariola Wiertelak. Gratulacje, proszę Państwa. Dzisiaj jeszcze nie koniec emocji w emocjach, bo o 19:00 spotkanie Orlen Wisły Płock z drużyną z Tarnowa. Będzie się działo jeszcze tu dużo piłki ręcznej dzisiaj przed nami. Teraz za uwagę dziękuję Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.